Cześć, witam Ciebie bardzo serdecznie. Ja nazywam się Bartek Papisz. No i dzisiejsza to moja pogadanka 10-12 minutowa będzie o emocjach. O tych złych emocjach i posłużę się tutaj taką metaforą jak fala złych emocji. Co to znaczy, co to jest ta fala i co zrobić, żeby ją minimalizować, bądź też jak zadziałać, kiedy ktoś nas tą falą złych emocji, nazwijmy to, atakuje. Kontekst emocji to takie dwa obszary, dwie perspektywy. Pierwsza perspektywa to kiedy odbiorcą naszych złych emocji jesteśmy my sami. Wiadomo w jakich sytuacjach, no kiedy się coś skaleczymy, kiedy coś zrobimy nie tak i wtedy sami do siebie czujemy taką złość. I dzisiaj ten przykład, ten kontekst zostawiam z boku, natomiast idę w kierunku złych emocji w relacji z drugą osobą. W relacji z drugą osobą, czy to z dzieckiem, czy z mężem, żoną, partnerem, kolegą, koleżanką, szefem, po prostu tak życiowo pogadajmy, czy to ja pogadam o złych emocjach w relacjach z drugą osobą. No, żeby nam się łatwiej, że tak powiem, rozmawiało, no to wrzućmy tu jakiś taki kontekst życiowy. Zacznijmy może od relacji rodzica z dzieckiem. Często jest tak, że jak obserwuję, czy sam czasem też tak mi się zdarzyło zrobić, że kiedy byłem tak strasznie wkurzony na swoje dziecko, to właśnie na fali tych złych emocji potrafiłem powiedzieć, wręcz zacząć straszyć to moje dziecko, że nie wiem, nie pójdzie do kina, nie pójdzie na basen, bądź też, co gorsza, na przykład zaczynałem w tej kłótni, w tych emocjach ustalać nowe zasady, tak, że od dzisiaj będziesz, nie wiem, czytała książkę codziennie, od dzisiaj będziesz chodziła spać o 9:00 i tak dalej, i tak dalej. No jak sobie przypominam, jaka była mina mojego dziecka, no to nie za ciekawe, no trochę nie rozumiała. Oczywiście czasem to powodowało jeszcze większą agresję i złość mojego dziecka. Natomiast no, kiedy przypomnę sobie, ile z tych rzeczy ja później zrealizowałem, no to niewiele. Tak swoją drogą moja córka, jak tak kiedyś powiedziałam, no to nie pójdziemy na lody, no to ona mi mówi, okej, tata, to nie pójdziemy. No i to było dawno, bo ona wtedy miała 6 lat. No to wtedy się tak we mnie taka zapaliła lampka, aha, no to co ty tutaj, Bartek, wygadujesz? Czym tu straszysz dziecko? Dziecko powiedziało aha i nie ma problemu. I sam z siebie robisz wariata. Natomiast no, to jest normalna rzecz, <laughs> normalna, no, że nas dzieci wkurzają, bo przecież my, jak byliśmy dziećmi, też wkurzaliśmy naszych rodziców, więc tutaj to nie jest tak, że jest jakiś idealny świat, taki cukierkowy, fantastyczny, że nie ma tych złości pomiędzy dziećmi a rodzicami, bo one są i nie ma co tego ukrywać ani się oszukiwać, że jest zupełnie inaczej. Natomiast ważne jest to, co my wtedy zrobimy jako rodzice.
No właśnie chodzi o to, żeby przede wszystkim wtedy nie straszyć tych naszych dzieci, bo po co? Bo tak jak powiedziałem i pewnie też masz takie doświadczenia, niewiele z tego później wychodzi, żeby nie ustalać nowych zasad, po prostu dać krótki komunikat, co się wydarzyło z nami, że nam się coś nie spodobało, że to zachowanie jest nie okej, że czujemy się z tym źle, no i że oczekujemy takiego i takiego zachowania na przyszłość. I tyle, i to po prostu zostawić. Zostawić to na jakiś czas, można też jeszcze powiedzieć, słuchaj, wrócimy do tego za 10-15 minut, kiedy ja ochłonę, bo nie chcę w złych emocjach z tobą, droga córko, drogi synu, rozmawiać. I to warto zrobić. Dlaczego to warto zrobić? No raz, że my pokażemy naszym dzieciom, jak my wychodzimy z takich sytuacji. Będziemy budowali taki dobry wzorzec zachowań, który im pomoże w ich życiu dorosłym. Dwa, my nie będziemy mieli kaca moralnego, że coś tym naszym dzieciom powiedzieliśmy, okrzyczeliśmy, nastraszyliśmy. A trzy, kiedy już usiądziemy za te 15-20 minut, to na spokojnie o tym porozmawiamy. Oczywiście powiemy, jak to wygląda z naszej strony, ze strony rodzica, natomiast też warto zapytać też dziecka, dlaczego tak zrobiło, czym się kierowało. Poznać tą perspektywę, bo nie zawsze to jest takie biało-czarne. Czasem są różnego rodzaju odcienie szarości i warto to nasze dziecko wysłuchać. Jeśli zadecydujemy, że mają być jakieś tam konsekwencje, to one będą. Natomiast zauważ, że wtedy te konsekwencje, które damy temu naszemu dzieciakowi, one nie będą na tych złych emocjach, czyli nie będą na tej fali emocji, tylko po prostu po zwykłej rozmowie. A być może tych konsekwencji nie będzie, dziecko bardziej zrozumie i po prostu się poprawi. Więc podsumowując ten wątek tutaj, rodzic, dziecko i tej fali złych emocji, warto po prostu tego nie robić. Jeśli zrobimy, to wtedy przeprośmy to nasze dziecko. Słuchaj, ja Cię przepraszam, że tak zareagowałem, tak nie wolno. Tego typu sytuację należy rozwiązywać w sposób inny. Właśnie teraz pokażę Tobie jaki. Dobra, mamy temat z dzieckiem załatwiony, no to idziemy do tego tematu ciekawszego, a mianowicie <laughs> dwoje dorosłych ludzi, związek, para, mąż, żona. No i co się tutaj dzieje? No a tu się dzieje bardzo dużo. No bo kiedy nas ten partner, partnerka czy mąż, żona wkurza, no to my też zaczynają nam te emocje po prostu rosnąć. No i budujemy tą falę złych emocji, no a później wpadamy w monolog, no i strzelamy. Strzelamy gdzie popadnie, czym popadnie. No i jak ich jeszcze nasz partner czy żona, że tak powiem, przyjmie te ciosy i chce oddać, no to konflikt jest już wspaniały i piękny, prawda? Więc to ognisko po prostu jest coraz większe, no bo ja dodam trochę benzyny konfliktu, druga strona doda benzyny do konfliktu, no i co? No i aż czekamy, aż się to wszystko wypali, się pofochujemy, gdzieś tam potrzaskamy drzwiami, bądź też nie, wyjdziemy, no i tak się zakończy ten konflikt. No ale żyjemy razem, no i de facto no, nikt się nie czuje dobrze, kiedy się kłócimy.
Więc co zrobić, żeby tak się nie działo? No to najpierw ten pierwszy przypadek, kiedy my możemy dostać taką falą uderzeniową, bądź też dostajemy taką falą uderzeniową złych emocji. No to kiedy dostaniemy taką falę, czasem warto zadać pytanie, słuchaj, a jakie ty masz intencje, że mi to mówisz? Co chcesz mi przekazać? No, takie pytanie. Takie pytanie czasem z sesji coachingowych właśnie. A co jest twoją intencją? I słuchajcie, to może spowodować wylanie takiego zimnego wiadra, które spowoduje bardzo dobrą reakcję, a mianowicie ochłodzi i ostudzi złe emocje u osoby, która do nas tak mówi. Bo kiedy ona powie, słuchaj, no moją intencją jest tobie dokopać, no to wtedy my wiemy, co robić. Aha, czyli skoro ty mi chcesz dokopać, to ja rozmawiać nie będę. Kiedy będziesz miał inne intencje, wtedy wrócimy do rozmowy. No a kiedy usłyszymy, słuchaj, no moją intencją jest wyjaśnienie tego, bądź też moją intencją jest powiedzenie, jak ja się czuję, no to wtedy okej, no to powiedz mi, jak ty się czujesz. No i zauważ, jeżeli ta intencja zostanie tak wyartykułowana, to tym samym osoba mówi wtedy o swoich emocjach, a nie atakuje ciebie. Więc to jest takie dobre działanie, żeby właśnie minimalizować i przeciwdziałać rosnącemu konfliktowi. Kiedy natomiast ktoś dalej będzie ciebie tam atakował i nie chce, że tak powiem, zluzować, no to wtedy powiedz, słuchaj, widzę, że tutaj jest dużo złych rzeczy, które mówisz, nie podobają mi się one, one budzą złe emocje, wróćmy do tego za 15-20 minut. Chcę Ciebie wysłuchać, natomiast chciałabym, żeby to się odbyło za 15-20 minut. I tyle. Po prostu zadbaj wtedy o siebie, o swoje emocje, żeby po prostu się temu nie poddawać. A co w sytuacji, kiedy to Ty jesteś tą pierwszą osobą, która buduje tą falę, no jak już ją, że tak powiem, puści w drugą stronę, no to wtedy nie ma co zbierać, niczym tsunami złych emocji. No jeżeli jest taka sytuacja, no to wtedy co możesz zrobić? No też jak najbardziej to wyartykułować i powiedzieć, słuchaj, narastają we mnie złe emocje, zaraz mogę wybuchnąć, wróćmy do tego za 10-15 minut. I to jest dobre wyjście, bo wtedy Ty ochłoniesz i ta sytuacja będzie już taka bardziej spokojniejsza. Możesz też posłużyć się takimi rzeczami technicznymi, które Tobie pomogą. To jest oddychanie przede wszystkim. Głęboko oddychaj, dobra pozycja do oddychania, świeże powietrze, o ile jest oczywiście możliwość. No i zimna woda. Ona bardzo dobrze wpływa na nasze emocje, na nasz poziom stresu. Generalnie jak jesteś gdzieś w sytuacjach trudnych, na egzaminach, słyszysz jakieś informacje zwrotne w pracy, które mogą być dla Ciebie trudne, możesz je trudno trawić, przyjmować, to picie zimnej wody powoduje, że możesz się czuć zdecydowanie, zdecydowanie lepiej.
No ale wróćmy raz jeszcze, wróćmy do tego przykładu, do tej sytuacji, kiedy to ty budujesz te złe emocje. Więc jednym z takich elementów jest po prostu zatrzymanie, zaparkowanie dyskusji i po prostu wyjście, tak? Inną sytuacją jest, kiedy ty chcesz mówić spokojnie, a ktoś ciebie atakuje, to tak jak powiedziałem, to są te pytania, jaką masz intencję, dlaczego mnie atakujesz. Ważna rzecz w takiej relacji partnerskiej to jest przekraczanie granic, a raczej nieprzekraczanie granic. W emocjach czasem jest tak, że jak puszczą nam te wszystkie hamulce, no to użyjemy pewnych słów, które no nie za bardzo powinniśmy używać i dlatego też czasem, często, często czasem po kłótniach to mówimy, tak się tłumaczymy, prawda, że a wiesz, kochanie, to było w kłótniach, to się nie liczy. I wydaje nam się, że problem jest załatwiony. No nie, on nie jest załatwiony, jest tylko zamieciony. Jeśli padły mocne słowa i one zabolały drugą stronę, no to trzeba po prostu wziąć tego byka za rogi i o tym porozmawiać. Mieć tą refleksję, dlaczego tak powiedzieliśmy, wytłumaczyć, dlaczego to jest ważne. Dlatego, że jak nie będziemy tego wyjaśniali, to będziemy przesuwali pewną granicę. I nagle coś, co jest w kłótniach, może przejść do naszego życia codziennego. Więc warto po prostu to wyjaśniać i tak samo jak w relacji z naszym dzieckiem. Nie straszmy się nawzajem, że coś zrobimy, no bo możemy zawsze usłyszeć, no to zrób. I po co nam to? Nie mówmy, że czegoś już nigdy nie zrobimy. Generalnie używanie słów w tych kłótniach, w tych złych emocjach zawsze, nigdy, one nie wspierają wyjaśnianiu, one nie wspierają minimalizowanie złych emocji, no a bardziej to są takie katalizatory i kolejne bańki, kolejne litry paliwa do tego ogniska złych emocji. To są takie, wydaje się, proste rzeczy, natomiast warto mieć tą refleksję po każdej kłótni. Oczywiście, że to nie jest tak, że jak, nie wiem, raz nam puszczą emocje i wybuchniemy, to się kończy świat. Nie, no on się nie kończy, no to już się stało. Ważne jest, co my zrobimy dalej, czy później mamy taką refleksję, gdzieś tam sobie powiemy sami ze sobą, że okej, dobra, chcę nad tym bardziej panować, chcę bardziej tym zarządzać. No dlaczego? No dlatego, że pamiętaj, że na samym końcu to ty tak na dobrą sprawę najbardziej na tym cierpisz. To ty masz później takiego kaca moralnego, takie złe samopoczucie, że coś zostało powiedziane nie tak, że to w sumie tak nie uważasz, tak nie myślisz. No i tak się czujemy z tym niekomfortowo. Dlatego warto tą umiejętność zarządzania swoimi emocjami po prostu trenować, ćwiczyć, nazywać. Jeśli coś zrobimy źle, po prostu przeprosić i powiedzieć, że następnym razem się postaram, żeby do takiej sytuacji nie doszło. Czasem się uda, czasem nie. Jesteśmy też ludźmi i różne rzeczy nas wkurzają. Natomiast posiadanie tej świadomości, tej refleksji nad swoim zachowaniem jest jak najbardziej na tak.
No dobrze, no to co? No to doszliśmy do końca, więc dzięki wielkie, że spędziłeś ze mną ten czas. Pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie. Do zobaczenia następnym razem. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Trzymaj się ciepło i trenuj, ćwicz, doświadczaj. No tak, żeby po prostu się lepiej Tobie żyło. Cześć.